To już drugi sezon waszego programu w TTV.
Tak.
Jak to się zaczęło?
Jak to się zaczęło z TTV? Po prostu odnaleźli nas. <laughs>
Nie, no, znajomy zaproponował nam udział w tym programie i nie mogliśmy nie odmówić po prostu.
Czy teraz ten drugi...
Zupełny przypadek. To nie jest tak, że my chcieliśmy, po prostu szukali kolorowych osób i tak to po prostu wyszło.
Pojawiła się propozycja i od razu byliście zdecydowani na tak, że chcecie, że udział w telewizji to jest coś fajnego?
Nie do końca tak było, bo broniliśmy się przed mediami, no ale w pewnym momencie stwierdziliśmy, że trzeba się pokazać, żeby ludzie nas poznali.
Tak, dokładnie tak jak Gabriel mówi.
Teraz drugi sezon. Czym ten drugi sezon będzie się różnił od tego pierwszego, który mogliśmy już zobaczyć?
No na pewno będzie się różnił.
No ale czym?
Ale absolutnie nie możemy mówić, czym będzie się różnił. Oglądajcie nas od 3 marca o 22 na pewno będą jeszcze większe emocje niż dotychczas.
Chciałem zapytać, wy jako projektanci, dla kogo teraz projektujecie?
Proszę?
Dla kogo projektujecie?
Dla kogo projektujemy? Mam zdradzić tajemnicę? Dla Roberta Kozyry, Moniki Olejnik, Monika Pietrasińska. Wszystkie futra, które nosi pani Monika Olejnik, skóry są mojego projektu. Monika Pietrasińska także. No i jeszcze jest dużo więcej znanych osób. Był też Robert, był też Czesław Mozil. <laughs> I
Tak, Czesław Mozil też był.
mamy mnóstwo klientów, którzy nie chcą się ujawniać z Warszawy. To są znane osoby, które są naszymi klientami, ale nie możemy zdradzać ich tożsamości.
Ale to jest tak, że oni się sami do was zgłaszają?
Tak, oni zgłaszają się do nas, no można powiedzieć, pocztą pantoflową, tak to się nazywa.
To nie jest tak, że my się urwaliśmy z księżyca, bo pracownia jest już 25 lat i tak jak już Gabriel wcześniej wspominał, my się wzbranialiśmy przed tym, żeby chodzić na ścianki, chodzić na imprezy. No teraz po tym programie po prostu ludzie zaczęli nas jakby kojarzyć i myślę, że tylko dlatego, ale dotychczas absolutnie nie mieliśmy takiej potrzeby po prostu.
A macie jakieś takie gwiazdy, osobistości, dla których chcielibyście coś stworzyć, zaprojektować?
Ja myślę, że każdy może być gwiazdą i tworzymy dla każdego.
Czyli nie tak, że tylko te gwiazdy, o których wymyśliłeś, tam Monika Olejnik, Kozyra i tak dalej. Każdy może chodzić w waszych ubraniach, tak?
Absolutnie nie. Dotychczas, no tak jak już wspominałem, 25 lat pracownia istnieje I nie robiliśmy dla medialnych osób, a tworzyliśmy piękne rzeczy i to nie był nigdy nasz priorytet. Robimy po prostu piękne rzeczy, które po prostu czujemy, gdzie uważamy, że po prostu w tym kobieta będzie dobrze wyglądała, a nigdy nie zależało nam na tym, żeby stworzyć coś wow, gdzie po prostu ktoś nas doceni, bo to wcale nie jest przy pasji i przy robieniu czegoś, czego się kocha, to nie jest najważniejsze. Równie dobrze jest, jak jest no, zwykły, taki zwykły, niekoniecznie celebryta, czy niekoniecznie znana osoba, to też daje satysfakcję. Więc to wcale nie jest powiedziane, że ktoś musi być medialny po prostu.
Czyli moda dla każdego.
Jasne, oczywiście. Taka jest prawda.
Dobrze, rok 2017 się rozpoczął, ten drugi sezon przed wami, ale czy coś jeszcze szykujecie na ten rok?
No, to wszystko wyjdzie w praniu. <laughs>
Nie, nie możemy, nie chcemy.
No same sekrety, no jak to jest?
Nie chcemy opowiadać.
No, bo nie warto zdradzać. <laughs> Trzeba trzymać w napięciu.
Dopiero jest styczeń i nie chcemy opowiadać o naszych planach, a no będzie się działo dużo.
Dzisiaj fantastycznie wyglądacie, wyróżniacie się tutaj swoim ubiorem na tle innych. Czy to są wasze projekty, tak?
Tak, tak, tak. To są nasze projekty. To jest garnitur z węgorzowej skóry. No, futro jest z lamy oczywiście. <laughs>
I wiesz co, my tego w ogóle tak nie postrzegamy, bo ktoś może nam zarzucić, że jesteśmy przebrani albo potrzebujemy rozgłosu. My po prostu na co dzień tak funkcjonujemy i mieszkamy na co dzień w małej miejscowości w Głogowie i to wcale nie przeszkadza w tym, żeby być takim kolorowym ptakiem. Po prostu tak to czujemy i bez zważania na opinie innych tak wyglądamy.